Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale, z tej strony Gabrysia i dzisiaj lecimy dalej z chemią organiczną. Nie będę przedłużała, więc powiem po prostu, że dzisiaj e, zaczynamy od alkanów i generalnie od e, omawiania węglowodorów. Omawianie węglowodorów zaczniemy od alkanów, czyli jednej z grupy węglowodorów. E, I teraz mówiąc o węglowodorach i generalnie o związkach organicznych, trzeba powiedzieć sobie, co to jest szereg homologiczny. Otóż szereg homologiczny jest to e, grupa związków, które różnią się między sobą grupą C H dwa. I w szeregu homologicznym jest tak, że związki mają po kolei coraz więcej atomów węgla, no nie? Bo różnią się o C H trzy, o C H dwa. Czyli pierwszy, na początku jest ten związek, który ma jeden czy tam dwa, generalnie najmniejszą ilość węgli, a potem każdy kolejny ma, ma coraz więcej tych grup C H dwa. Tylko tutaj jeszcze sobie powiedzmy, żeby nie było jakichś nieporozumień, to nie chodzi o to, że szereg homologiczny to są związki, które różnią się tylko o jedną grupę C H dwa. Nie, mogą się różnić więcej. Na przykład, zobaczcie, tutaj mamy związek, który y, ma jeden węgiel i cztery, y, i cztery wodory, natomiast ten ma pięć węgli i dwanaście wodorów. I one należą do jednego szeregu homologicznego, bo różnią się tymi grupami C H dwa. Różnią się o cztery grupy C H dwa, no nie? Bo tutaj mamy jeden węgiel, tutaj mamy pięć, czyli cztery węgle i temu była grupa C H dwa, czyli muszą się różnić o osiem, w, o osiem ym, wodorów i tak jest, bo tutaj mamy cztery, a tutaj dwanaście. Czyli chodzi o to, że po prostu różnica musi być przez tą ilość grup C H dwa. Okej, to wiemy, czyli to jest szereg homologiczny. Yy, I teraz co to są alkany? Alkany to są takie węglowodory, które mają tylko wiązania pojedyncze. Czyli na przykład to jest wzór węglowodoru. I tutaj widzicie, nie ma żadnego wiązania podwójnego. Wszędzie jest jedna kreseczka, czyli wiązanie pojedyncze. I dlatego te związki są nasycone. Nie ma tutaj miejsca, gdzie łatwo mógłby się włożyć, mógłby <laughs> dojść kolejny atom. Dlatego jest to związek nasycony. W związkach organicznych bardzo ważne jest nazewnictwo, bo te związki, które były wcześniej, też wiadomo, mówiliśmy sobie o nazewnictwie i tak samo jest tutaj. Czyli alkan to jest związek, który kończy się na cząsteczkę, na dwie literki an. Czyli każdy alkan, alkan będzie się kończył na właśnie tą y, cząsteczkę an. Czyli na przykład mamy metan, etan, propan, butan, pentan. I to jest szereg homologiczny alkanów. I to jest to, czego wy musicie się nauczyć.
Musicie się nauczyć.
Czyli w szeregu homologicznym chodzi o to, że węgle są, że wiecie, jest ich coraz więcej. Czyli właśnie mamy najpierw jeden węgiel, potem dwa, potem trzy, cztery, potem pięć i tak dalej. I chodzi o to, że alkan, który ma jeden węgiel, czyli C H cztery, To będzie metan. Potem mamy C dwa H sześć i to jest etan. Potem jest C trzy H osiem propan, potem C pięć, C cztery H dziesięć to jest butan, tutaj mamy C pięć H dwanaście pentan i potem tak kolejno zwiększają się ilość tych grup C H, C H dwa i tak węglowodór alkan, który ma sześć atomów węgla, to będzie heksan, siedem heptan, osiem oktan, dziewięć nonan i dziesięć dekan i to wszystko macie zebrane w notatce na dole, więc nie stresujcie się, że teraz nie zapamiętaliście, zajrzyjcie sobie tam potem, żeby sobie to wszystko utrwalić. Mówiąc o alkanach, wchodząc w chemię organiczną, trzeba powiedzieć, w jaki sposób możemy je przedstawiać, te związki, bo to nie jest tak, że mamy tylko jeden wzór. To już wiecie, że taki wzór, który zawiera w sobie tylko, nie, nie zawiera w sobie, w sobie żadnych wiązań, nie ma pokazanych żadnych wiązań, to jest wzór sumaryczny. Czyli to jest wzór sumaryczny. I omawiając wzory, oprzemy się na pentanie w tym wypadku, dlatego że na przykład metan ma za mało węgli, żeby zapisać go za pomocą wszystkich, yy, wszystkich tych sposobów. Zaraz zobaczycie. To jest zapis sumaryczny. To jest wzór sumaryczny. Dalej mamy wzór strukturalny, który też już doskonale wiecie, czyli po prostu zapisujemy każdy atom osobno i wiązanie, które y, łączy go z innym atomem. Mamy też coś takiego tutaj w chemii y, organicznej, jak wzór, jak wzór półstrukturalny albo wzór strukturalny uproszczony. Tak jak już Wam kiedyś mówiłam, węgle y, są najważniejsze, w sensie w węglowodorach to węgle są ważniejsze od wodorów tak naprawdę, bo węgle mówią o tym, jak się nazywa ten związek i tak dalej. I tutaj opieramy się na łańcuchu węgli, czyli każdy węgiel zapisujemy osobno i dodajemy do niego taką ilość wodorów, żeby każdy węgiel był czterowartościowy, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, każdy węgiel w chemii organicznej jest czterowartościowy. No, więc tutaj to jest wzór ten półstrukturalny i jeszcze mamy wzór grupowy, czyli tutaj skupiamy się na tych grupach, które mamy. Tak jak tutaj każdą grupę pisaliśmy osobno, tak tutaj możemy po prostu te, które się powtarzają, jakby zbić jeszcze w większą grupę, żeby po prostu nie pisać tyle, bo te związki, alkany i w ogóle węglowodory mogą mieć bardzo dużo węgli i po prostu zajęłoby nam to strasznie dużo czasu, jakbyśmy chcieli to wszystko rozpisywać wzorem strukturalnym. E, więc wzór grupowy opiera się na tym, żeby grupy, się, które się powtarzają, zbierać w jeszcze w jedną, jeszcze większą całość. Czyli tutaj na przykład powtarzają się nam trzy grupy C H dwa, więc zapisujemy C H dwa i w nawiasie, że są trzy te grupy, no i tutaj po bokach mamy C H trzy, C H trzy, dlatego że zawsze węgiel musi być czterowartościowy. I tutaj na przykład wiecie, to jedno wiązanie, jeżeli łączy się z węglem, no to to już jest jedno wiązanie, no nie? Dlatego tutaj musimy dopisać tylko trzy, węgle, trzy wodory. Natomiast tutaj musimy dopisać dwa wodory, tu dwa i tak dalej. I generalnie węglowodory, związki organiczne można też przedstawiać za pomocą modeli atomowych. No my tego nie będziemy zazwyczaj używać, bo łatwiej jest nam pisać po prostu um, wzory tych pierwiastków, tych atomów, które przedstawiamy, czyli właśnie te, tymi sposobami, ale może być też e, taki modelowy sposób przedstawiania i może być e, model czaszowy. To Od razu Wam powiem, że to nie jest jakieś maksymalnie ważne, powiem Wam to, bo jakby, nie wiem, ktoś Was kiedyś o to pytał, to <laughs> żeby nie było, że Wam nie mówiłam. Ale nie jest to najważniejsza część z tego tematu, dlatego mamy model czaszowy, który przedstawia, yy, przedstawia, nie przedstawia wiązań też, tylko przedstawia atomy i model pręcikowo-kulkowy, który ma w sobie kulki, które mają symbolizować atomy i pręciki, które mają odpowiadać za wiązania. No. To taka w sumie bardziej ciekawostka, powiedzmy. I z tymi szeregami homologicznymi to jest tak, że nie tylko alkany je tworzą, ale to będziemy się dowiadywać w kolejnych y, tematach. I teraz jeszcze powiedzmy sobie y, taką jeszcze jedną ciekawostkę. Y, mówiliśmy już wcześniej o gazie ziemnym i teraz powiedzmy sobie, że gaz ziemny to jest mieszanina węglowodorów, które mają od jeden do czterech atomy węgla w swoim łańcuchu. Benzyna ma od pięciu do dwunastu, a parafina ma od osiemnastu do trzydziestu pięciu. I to wszystko, te liczby nie są przypadkowe, bo one też mówią o stanie skupienia tych alkanów i tych węglowodorów generalnie, bo to są mieszaniny węglowodorów. I o tym będziemy też mówić w następnych filmikach, ale teraz już możecie sobie zapamiętać, że te węglowodory, które mają od jeden do czterech atomów węgla, to są gazowe, potem są ciekłe, no i potem są coraz bardziej gęste te ciecze. I co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Aha, chciałabym jeszcze na pewno powiedzieć o wzorze ogólnym, bo to jest mega ważne, żeby pamiętać, jaki jest wzór ogólny alkanów, żebyście nie musieli tego wszystkiego rozpisywać z tych wzorów, no nie? Tylko wiecie, że C N H dwa N plus dwa to jest wzór alkanów ogólny i to jest mega ważne, naprawdę zapamiętajcie to. E, dlatego na przykład jak sobie podstawimy pod to, e, no to otrzymujemy C dwa H sześć, bo nasze N podchodzi wtedy pod dwójkę, dwa razy dwa to jest cztery plus dwa, czyli sześć i otrzymujemy etan. I teraz związki, które są izomerami, mają taki sam wzór sumaryczny, ale inne wzory strukturalne. I najlepiej będzie to omówić na przykładzie. Czyli na przykład weźmy sobie ten pentan, który już sobie wcześniej zapisałeś, zapisaliśmy. Dlatego mamy C pięć H dwanaście. To jest wzór sumaryczny. I to jest wzór sumaryczny pentanu. I nasz pentan, no to zapisujemy, wiecie, tak jak wcześniej. Czyli to jest jedna z opcji, jak można przedstawić ten związek. I wtedy to jest pentan. Taki najprostszy, oprosty łańcuchu. I przy nazywaniu tego związku możemy sobie zaznaczyć właśnie, że jest to taki oprosty łańcuchu przez literkę N, czyli piszemy N, pentan. I wtedy wiemy, że jest to związek o prostym łańcuchu. Natomiast ten związek można jeszcze przedstawić trochę inaczej. Bo możemy sobie zapisać, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery i tutaj zrobić taki podstawnik, który już nie będzie w tym głównym łańcuchu, tylko będzie takim podstawnikiem właśnie. Będzie, o tutaj jest C H trzy.
I teraz wszystkie węgle, wodorów dopisujemy tyle, żeby każdy węgiel miał wartościowość cztery. Czyli tutaj już ma dwa wiązania, no to potrzebne mu jeszcze dwa wodory. Tutaj już ma trzy wiązania, czyli potrzebuje jeszcze jednego wodoru. I w ten sposób napisaliśmy związek, który nadal ma C pięć H dwanaście, ale to już nie jest N-pentan, to już nawet nie jest pentan. To będzie miało totalnie inną nazwę. I ta izomeria to się nazywa izomeria łańcuchowa, bo różni się łańcuchem węgli, no nie? Tutaj mamy łańcuch prosty, tutaj mamy łańcuch rozgałęziony. Dlatego właśnie na tym polega izomeria. Nie będziemy na razie nazywać tego związku, zapamiętajcie sobie tylko, że ta grupa C H trzy, która jest jako podstawnik, to jest grupa metylowa. Ja mm, planuję nagrać o nazewnictwie inny filmik, bo to jest dość duży temat i chciałabym go wytłumaczyć tak, żeby wszyscy zrozumieli i żebym przekazała Wam po prostu jak najwięcej informacji. Tylko jeszcze powiemy sobie jedną rzecz, bo zobaczcie, jakbyśmy sobie napisali, ja już zapiszę same węgle, nie będę pisała wodorów, jakbyśmy zapisali coś takiego, to to jest to samo co to, bo w sensie, no to może się wydawać dziwne, ale tak jest, bo zobaczcie, chodzi o najdłuższy łańcuch węgla, czyli taki, który możecie zaznaczyć bez cofania się, bez e, jakiegoś, wiecie, odrywania palca, czyli na przykład tutaj możemy przejechać przez pięć węgli. Tutaj to samo. Natomiast tutaj może być albo tak, albo tak. Już nie możemy, bo wiecie, tak, no to się cofamy. Czyli tu już jest inaczej. Tu najdłuższy łańcuch węgli ma cztery węgle. Natomiast tutaj nadal ma ich pięć. Dlatego to nadal jest pentan. I takim oto sposobem dobrnęliśmy do końca tego tematu. Mam nadzieję, że powiedzieliśmy sobie wszystko, co było potrzebne. I mam teraz do Was takie pytanie, bo ja czasem robię te zadania spod tematu, czasem nie. I mam właśnie takie pytanie, czy to Wam pomaga? Czy chcecie, żebym robiła z Wami te zadania spod tematu, czy lepiej już sobie odpuścić, żeby bez sensu nie przedłużać filmików? Więc proszę dajcie mi znać, żebym wiedziała, co robić. E, dzisiaj pominiemy te zadania, ale jeżeli będziecie chcieli e, i właśnie będą to jakieś takie warte zrobienia zadania, to będziemy sobie je robić. W tym filmiku to tyle. Cieszę się, że byliście ze mną, że trochę się razem pouczyliście. Cieszę się, że mam nadzieję, że Wam pomogłam. Dajcie mi znać. E, no, mam nadzieję, że macie fajny dzień, albo mieliście fajny dzień i generalnie to zapraszam Was na kolejne filmiki, więc zapraszam do subskrybowania, do zostawienia kciuka w górę. Tak, będzie mi bardzo miło i zapraszam oczywiście na mojego Instagrama. O, to, to jest ważna rzecz. <laughs> A tymczasem to tyle. W następnym filmiku dowiemy się kolejnych ekscytujących zagadnień chemicznych. <laughs> Do zobaczonka.